Moi drodzy, nadszedł dzisiaj wielki dzień, a i powiadam wam, wielki dzień nadszedł. Z tej strony Cyfer, to 23 odcinek Minecraft Daily. Słuchajcie, przypominam wam na starcie o czymś takim i o komentarzu, gnojce jedne. Jeśli nie zostawiliście pod poprzednim odcinkiem, to no. Staramy się tutaj o aktywność, moi drodzy, przypominam. Dzisiaj idziemy handlować z villagerami. Z racji, że mam ich tu mało w mojej okolicy, wybieramy się, moi drodzy, do wioski tej przy portalu Kresu, ponieważ jest tam dużo villagerów i jest z kim przez to handlować. Ale najpierw, zanim cokolwiek, muszę podkładać, prawda, <clears throat> moje przedmioty. I składa się oczywiście, że dzisiaj też będzie 10-minutowy odcinek. Wow, pięknie, prawda? Ja wiem, moi drodzy, ale kwestia jest taka, że dzisiaj jadę odebrać dyplom. Dyplom masażysty, że mieć papierek, że tak, ja oficjalnie niniejszym nominować się mogę tytułem technika, czy coś takiego tam. Zresztą każdy rozumie chyba, o co chodzi, prawda? Jadę sobie odebrać tytuły moje, moi drodzy. Dobra, to będą shulker boxy na trzcinę, to jest pokeleruję odpowiednio. Żebym wiedział, kurczę, że one do trzciny służą. Trzciny całkiem sporo wyhodowałem. <clears throat> Może nie są to trzy podwójne skrzynki, bo aż tak mi się zbierać nie chciało, powiem wam. Ale cyfro nazbierał ile trzeba normalnie. Nazbierał, kurczę, panie, picobello ileś. Tego już mi się nie chce zbierać teraz. To będę sobie zbierał w przyszłości. Także ciap, ciap. No i kurczę, zaczynamy przenosiny, no bo tego jest tyle, że po prostu masakracja. Jeszcze mogę książki wziąć w sumie z mojego magazynu. I to by nie było głupie, bo książki też się przydają do odblokowywania później tych z trzciną. Czy też po prostu do sprzedawania więcej, nie? No kurczę, mam zamiar się dzisiaj nieźle obłowić, moi drodzy, na tej wiosce. To też wezmę sobie tego i tego troszeczkę. Wow, dwa shulker boxy zapchałem, także jest to solidna ilość. W ogóle Sky Tower już prawie skończyłem, także już niedługo będziemy brać się za wyposażanie Sky Tower, moi drodzy. Co myślę, że będzie fajną częścią tutaj zabawy. Już niewiele zostało, w sumie tylko tył, <clears throat> kilka paneli do uszykowania. Trochę w wolnym czasie sobie pogrywałem i uzupełniałem nasze, prawda, Sky Tower. Dobra, gdzie ja mam książki? Książki mam w tym miejscu, więc wezmę sobie ich o tyle na styk, myślę, będzie. Och, bo i takich więcej nie pomieszczę. I chciałbym jeszcze jedną rzecz wziąć ze sobą. I to będę musiał chyba sobie skraftować. Mianowicie, gdyż iż, ponieważ tego chyba nie mam w ogóle. Tak, nie mam w ogóle. Także rzeczą, którą chcę wziąć, są pulpity, oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, ponieważ dzięki nim będę mógł tworzyć librariany sobie w każdym mieście, w którym będę chciał. Teraz tak, te pulpity robiło się chyba z półpłytków. W sensie pół bloków? Tak, z pół bloków się robiło. Dobra, mam 4. Dobra, to dorobię sobie do 5. <clears throat> Bo gdyż iż ponieważ, dlatego, że moi drodzy, Po prostu tak będzie mi prościej. Poniszczę po prostu sobie stanowiska pracy. O Jezu, jak mi się ciepło zrobiło. Aż mi kurczę okulary zaparowały. No niestety, dzisiaj już na większym tempie pracujemy, prawda? Cyfer sobie odchorował. Co prawda dzisiaj czasu, z racji, że piątek nie ma specjalnie dużo, kurczę, piątki są porąbane u mnie. Ja nie lubię piątków osobiście. Od lat piątki to były te dni, które rozpoczynały u mnie weekend, co prawda. Siema Mending. Ale kurczę, zawsze jakoś tak, wiecie co, nie lubiłem piątków. Z tytułu, że zawsze miałem w liceum przynajmniej korepetycje z matematyki w piątki, tak. Pech się złożył, że akurat do matury musiałem się na korepetycje zapisać, bo z matmy byłem... Z matmy, która mi się w życiu przyda, byłem bardzo dobry, <clears throat> ale z obliczania jakiegoś kąta banana, arbuza niestety, no byłem noga, <clears throat> także cyfru miał korepetycje i zawsze były w piątki, także piątki to były takie, że często wracałem po 20 dopiero do domu i dopiero wtedy miałem czas. A że cyfru był zawsze, wait a minute, czemu to się naprawiło teraz nagle? A że cyfru zawsze był youtuber i zawsze YouTube bardzo chciał robić, no to kurde piątki były na stratę zawsze, nie? I zawsze tam, kurczę, jak ja sobie o tym, kurczę, myślę, nie, no nie chce mi się myśleć nawet o tym, wiecie, korepetycje z matmy. Coś okropnego po prostu, no, ale zdałem maturę, zdałem dobrze maturę. Także mam to za sobą, nie? Już żadnych korków więcej w życiu. Pies mi puka do drzwi, ale musi przeżyć, trudno, <laughs> hehehe. Zacząłem nagrywanie, to nie będę wyłaził specjalnie, żeby go kurczę wpuścić. Klucze byś dorobił, psie jeden. Dobra, jesteśmy, o jest, naprawdę w nocy ruszyłem. Nie, ja to jestem po prostu number one, powiem wam chwilami. Dobra, to se położę tutaj, powiedzmy ten. No i jak mówię, ambitniejsze odcinki już nadchodzą, moi drodzy, już niedługo, już jeszcze troszeczkę, no 23 odcinek, prawda? Jak na razie będę wam wszystko nagrywał. Może nie wszystko, bo trochę rzeczy wam faktycznie nie pokazuję. Co nudniejsze rzeczy staram się robić out of vision. Ale staram się, kurczę, jak najwięcej dla was zachować oczywiście, moi drodzy, żebyście mogli sobie na materiałach, kurczę, pooglądać. Dobra, straćcie pracę, co? Ale strać pracę, zobacz, masz takie fajna posadka, nie? Dobra, nie chcesz, czyli prawdopodobnie, kurczę, jeszcze jest za wcześnie. To poczekam, aż oni sobie wczytają to, że nie mają pracy. <clears throat> Ewentualnie poszukam librariana ich tutaj wioskowego. O, tu jeszcze jest jeden komposter. Swoją drogą mogę je pozbierać de facto, bo no... Kurczę, jest to oszczędność płotków na pewno. Dobra, osełko mam. Chyba. Tych itemów nie zbierałem, z tego co pamiętam. Ole was tu dużo! Oj, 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 dobra, idealne miejsce dla mnie. Ej, to se obuduję, wiecie? Jak ja was zamienić mam? Czekajcie, bo to musicie mieć na tym samym poziomie, co wy jesteście, nie? A to musicie mieć chyba przy sobie. Kurczę, to muszę przy nich położyć. Ej, ale to jest idealne po prostu miejsce, wiecie co ja wam powiem? Ja tu, kurde, nie? Czekaj, mam biały konkret.
Ja tu, kurde, wracam normalnie. I ja sobie robię, powiem wam, tutaj kolejną farmę NPC-ów. Dobra, jesteś tutaj, siemano. Także mogę z tobą pohandlować. Cześć, gdzie idziesz? Zostań tutaj, no, dziękuję. Cyk. Ciap, ciap. Dobra, panowie, ktoś jeszcze bierze zawód? Halo? Proszę. Proszę mnie nie ośmieszać, dobrze? Dobra, cyk. Teraz zrobię sobie tutaj cyk, cyk, cyk. Szybki crafting table, cyk, cyk. I teraz muszę wziąć sobie trzcinę do ekwipunku. Za trzcinę włożę sobie książki. Książki powiedziałem. Dziękuję. Cap, cap, cap. Z tym mam ograniczony ekwipunek. Dobra, to idzie wek w takim razie. Ciap. I teraz szybko papier kraftujemy z tego wszystkiego. Dobra, siemano. Zobaczymy, ile emeraldów uda mi się, moi drodzy, wyrobić z całego tego deala. Byleby mnie mi skliknął i czasami nie sprzedał mu emeraldów za kurcze książki, bo naprawdę liczę na to, że kurde, trochę tego odłożymy sobie. Także siema, leveluj. A wy, chłopaki, musicie chyba wstać, co? Żeby kurczę zmienić pracę. Dobra, macie w takim razie, wyjdźcie. Wyżej, kurczę, znajdę sobie inną tutaj wioskę. Dawaj mnie ten stack, cyk. Ojoj, ty się zablokowałeś od razu. Aha, bo książki można łatwiej, dobra. Ale można ci kolejny papier posprzedawać, super. Może pozmieniali tą mechanikę i oni się w końcu odblokowują, bo się jakiś czas nie odblokowywali, muszę wam powiedzieć. I trochę to było smutne, kurczę, że sprzedajesz NPC-towi, sprzedajesz, niby kurde okej, a tu nagle chłopak się totalnie blokuje i nic nie ten teges, nie? No widzę, że teraz się zablokuje. O! A teraz mam przecenę, kurczę, w ogóle u niego. Feather falling. To dupy, tak bym powiedział. Dobra, tu się poblokowałeś, to tu już mnie nie obchodzisz. Teraz bym prosił o kolejnego z kolei. Proszę o wyjście. Proszę o wyjście. Proszę wyjść z tej fontanny do jasnej, ciasnej, paltofloniastej, kurczę. No i pięknie, zobacz. Bane of Arthropods. No to tak średnio bym powiedział. Sprzedajemy tutaj aż do bólu, moi drodzy. Oni nie powinni uciekać, bo mają tu profesje swoje, więc o, będzie ideolo dla nich. Cyk. Loyalty. O! O, ja przynajmniej... O, 40 level w ogóle, kurczę. Dobre. Ile mamy już? Ponad staka. No to jest przyzwoita ilość, bym powiedział. Już mi się powoli trzcina kończy. To jest bardzo dobry znak, moi drodzy. Dobra. Czy ty masz książki? Ojej, wow! Ale drogie w cholerę. To nie mam zamiaru u ciebie tego sprzedawać czasami. Zamiast tego, kurczę, poleweluję sobie trochę.
Dawaj, kurde, panie. Chcesz się dealować tyle, to kurczę się dealuj. Dobra, jeszcze jeden tutaj sobie położymy. No co, jest to, kurczę, powiem wam, fajne coś, że kurczę, mam tu wioskę taką. Taka wioska, trochę pulpitów bierzesz i kurczę, patrz, i masz kasy jak lodu po prostu, nie? 23, ale ty już jesteś zablokowany. Ty jesteś już tutaj tak ciulowo. Ty masz pierwszy level, ty masz pierwszy level, dobra. To u ciebie sprzedajemy, 24. No lepszą cenę mógłbyś dać, lepszą cenę, ziomek. <clears throat> Uwolniłem was i tak dalej, ale dobra, rozumiem. Inflacja, te sprawy. I ty masz jeszcze, dobra. U, to Fortune 3 nawet. Ale fortunkę to bez problemu mogę sobie poenchantować. Takich enchantów nie mam zamiaru sobie zachowywać. Z tytułu, że mam ekspiarkę w endzie i kurczę, zrobić sobie jakikolwiek enchant to jest dla mnie nie problem w tym momencie. Bo to tak naprawdę przesiedzenie po prostu trochę więcej i zenchantowanie jakiejś książki, nie? Dobra, jesteś tutaj, cyk, od razu. Panie, jak normalnie ja tutaj, kurczę, taki pieniądz wprowadziłem do tej wioski, że masakra, nie? Dobra, który levelował? Ty levelowałeś. I masz książki, ojeju! Ojeju, jak ja cię szanuję, ziomeczku. Chodź tu do mnie. Jeszcze więcej tego, już kurczę, ponad 2 staki mamy, słuchajcie, ponad 2 staki, to jest coś. To jest, kurde, potęga, oh yeah. Tak, a ja się zaciąłem i powtarzam w kółko to samo. No ale rozumiecie, mam nadzieję. <clears throat> Swoją drogą coś mnie drapie w gardle. Dziwne, bo wyzdrowiałem. I to w pełni. Dobra, tu... Jezus, ty masz jeszcze miejsce na te książki, dawaj. Dawaj, ja ci opchnę wszystko, słuchaj. Patrz, masz tu... A nie, ty tego już nie chcesz. Ale ty chcesz, bierz. Bierz, chłopie, ja nie czytam tych książek. One mi są zbędne, naprawdę. Tam... Sweeping Edge Fortune 3. O, taki... No i pięknie, rozumiemy się normalnie, nie? Dobra, jeszcze muszę zrobić sobie resztę z tych papierów, które mam. I ty masz tutaj Scribing Book za ten. Ty już nie masz nic. Ty nie masz nic. U ciebie mogę sprzedać, troszeczkę taniej nawet, fajnie. Już idę otworzyć ci psie jeden, kurde, normalnie do drzwi mi puka. Dobra, ty już mi się tutaj pięknie chyba poblokujesz zaraz. Ale dobra, póki jeszcze mogę, póki coś ci tu posprzedaję. No i kurde, panie, panowie i państwo, no powiedzcie mi, że ja źle dealuję, kurczę, tutaj z NPC-tami, nie? Znaczy mógłbym tu Hero of the Village oczywiście, ale moi drodzy, no nie oszukujmy się. Ja jestem leniwy człowiek. Wy też. Jesteście leniwi, nie kłammy się, jesteście jak najbardziej. ZW. I am here, so back, moi drodzy, I am back. I am back, yo. Dobra. Swoją drogą, chciałem ich teraz zabezpieczyć jakoś. Tylko myślę, jak to zrobić, kurczę. Pozabieram im stanowiska pracy, bo one mi się przydadzą. Nie mam zamiaru im tu zostawiać w żaden sposób tego. Dobra, konkret. Jakkolwiek połatać tą fontannę i ich tu wepchnąć. Bo misja jest taka, żeby pozamykać chociaż dwóch tutaj. I zrobię sobie farmę w przyszłości, wiecie? Zrobię tu farmę z tytułu, że no kurde, ta przy mnie nie działa.
A farmienie se NPC-ów to taki dosyć dużo ważny, kurczę, element jest, powiem wam. Dobra, wchodzisz tu. Ej, ziomek. Dobra, tu żeby nie mogli sobie wyjść wyżej. Cyk. No i proszę za mną, proszę za mną, panowie. Panowie, panowie! No, do góry! Pimpuś, wskakuj! No zobacz, hop, skip, skabada. Muszę im tak zrobić, żeby większa szansa była, że wskoczy któryś. To muszę zrobić tu rampę wszędzie. O, jeszcze mi golema tam wpieprzcie, no. Już w ogóle będę zadowolony jak nic. Dobra, to chyba nie pójdzie w ten sposób, wiecie? To muszę to inaczej załatwić. O ty chamie prostako, kurczę, tu już mi do dołu. Już i myk do dołu! <laughs> Hehe. Dobra, pozachowuję sobie ich w ten sposób w takim razie. Ty też chcesz do niego wskakuj, kurde, zobacz. Zobacz, zobacz jak easy, normalnie jakie party. Tylko jest problem, bo wy macie już profesję, muszę, kurczę, jeszcze zrobić sobie chociaż jednego farmera. Ale dobra, jesteście tutaj pięknie. To dobra, to tu mamy jakieś unprofessionable. To proszę bardzo, pyk, pyk, pyk. I do dołu wskakujemy. No, e! Chamie! Co za chami prostak, no normalnie nie idzie gdzie. No stój tu! I pięknie, no to mi się podoba. Se schowam, cyk, będzie przynajmniej jeden farmer. No to mamy ich schowanych, w sumie ile? 6 schowałem. Także nie to kurczę stiko. Wioskę już chyba obrobiłem ze wszystkiego, co jest przydatne. Cześć, cześć, cześć golem. I ja będę sobie wracał powoli do mojego domku, moi drodzy. Dzisiaj to by było na tyle w sumie. 300 emeraldów, oh my god. No, chcę powiedzieć, że jest maśniutko, nie? Jeśli chodzi o emeraldsy. Ile to będzie w blokach? Muszę aż sobie zobaczyć, kurczę, muszę aż to zrobić. Ach, ale normalnie swag, moi drodzy, flex i te sprawy, nie? Na dzielni. 21, super. Także ja kończę odcinek, moi drodzy, wracam sobie do domku. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało oczywiście, że zostawicie taką tam łapkę w górę, apkę, nie? Nie, nie, nie łapkę, tylko apkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już. Cześć.